Spośród przeszło 1300 zgłoszeń pięknych aranżacji mieszkań udało się w końcu wytypować to zwycięskie.
Poziom konkursu oceniam bardzo wysoko. Tak naprawdę liczba zgłoszonych prac przerosła nasze oczekiwania.
Polskie mieszkania są bardzo różnorodne, urządzone w różnych stylach.
Zaskoczyła nas różnorodność tych projektów oraz wyobraźnia ich właścicieli w urządzaniu i w dobieraniu różnych elementów wyposażenia wnętrz. Na szczęście po długich obradach udało nam się wybrać zwycięskie projekty i wszystkie byłyśmy w tym zgodne.
Myślę, że to jest duży krok w przód, że takie duże marki organizują tego typu konkursy i wychodzą z inicjatywą do ludzi.
Wnętrza stylowe odnawiamy bardzo świadomie, potrafimy zachować to, co w nich najcenniejsze. Stare podłogi drewniane, kaflowe piece. Traktujemy te elementy z wielkim szacunkiem i to mi się bardzo, bardzo podoba, bardzo to cenię.
Trzecie miejsce zajęło mieszkanie nadesłane przez panią Karolinę. Jest to mieszkanie, które urzekło nas swoją naturalnością, spokojem i spójnością w doborze zarówno materiałów, jak i kolorów oraz wszystkich elementów i poszczególnych akcesoriów wyposażenia wnętrza. Pani Karolina napisała w zgłoszeniu, że kocha góry, kocha naturę i totalnie szaleje na punkcie naturalnego drewna, co widać w jej mieszkaniu. Aranżacja tego wnętrza to dowód na to, że na 40 metrach w centrum miasta można stworzyć klimat górskiej chaty, górskiego domku, w którym chce się odpoczywać i spędzać czas z rodziną.
Drugie miejsce jury przyznało domowi dla rodziny, małżeństwa z trójką dzieci, o nowoczesnej bryle, wewnątrz pełnemu kolorów, bardzo przyjaznemu, którego układ jest funkcjonalny, sprzyja wspólnemu spędzaniu czasu. Myślę, że wielu Polaków właśnie tak chciałoby mieszkać, zainspirować się tym wnętrzem i przenieść wiele pomysłów do własnego domu.
Jest nam niezmiernie miło ogłosić, że Ola i Adrian otrzymują pierwsze miejsce w konkursie Porty Otwórz Mieszkanie.
A wnętrze Oli i Adriana zostaje nagrodzone tytułem Mieszkania Roku by Porta. Gratulujemy.
Zachwyciło wysycenie barw. Widać, że do Polski już wracają kolory, że już nie są modne tylko białe wnętrza i Ola i Adrian bardzo pięknie wysycili swoje mieszkanie kolorem bordowym przede wszystkim, który widać na ścianach i w kuchni, która mnie osobiście zachwyciła. Jest nam bardzo miło ogłosić, że to właśnie Ola i Adrian zwyciężyli konkurs Porty Otwórz Mieszkanie.